Przepraszam was wszystkich, że zawiodłem znów, że moje życie to pasmo błędów i burz. Krótki moment szczęścia i spadam niżej, ale samotność stała się moją rodziną, moją ciszą. Przepraszam, że nie byłem tym, kim chciałem być, że kiedy potrzebowałem, nikt nie chciał mi pomóc. Zamiast wsparcia dostałem tylko słowa raniące. Teraz wiem, że to one mnie ukształtowały na zawsze. Był moment, że wierzyłem, że coś zmienię, że dam radę, że wzniosę się nad piekło, wyrwę z tego bagna. Miałem w oczach blask, na twarzy uśmiech, chociaż w sercu bałem się, że to tylko sen szybki i nagle runęło jak domek z kart. Chwila szczęścia nie wystarczyła, by świat się zmienił na start. Ci, którzy powinni trzymać mnie za rękę, odwrócili wzrok, zostawili mnie w ciemne. Słowa raniły bardziej niż każdy cios. Zrozumiałem, że samotność to jedyna moja moc. Nie potrzebuję aprobaty, nie potrzebuję maski, bo cisza chroni mnie lepiej niż ludzkie łapy. Przepraszam was wszystkich, że zawiodłem znów, że moje życie to pasmo błędów i burz. Krótki moment szczęścia i spadam niżej, ale samotność stała się moją rodziną, moją ciszą. Przepraszam, że nie byłem tym, kim chciałem być, że kiedy potrzebowałem, nikt nie chciał mi pomóc. Zamiast wsparcia dostałem tylko słowa raniące. Teraz wiem, że to one mnie ukształtowały na zawsze. Myślałem, że rodzina zawsze będzie tarczą, że matka, brat, siostra podadzą mi dłoń, ale kiedy krzyczałem w środku, nikt nie usłyszał. Patrzyli z pogardą zamiast zrozumienia. Czuję się obcy wśród własnych jak cień, jakby moje błędy były wszystkim, czym jestem teraz. Wiem, że samotność była moim schronieniem, bo słowa bliskich raniły mocniej niż wszystkie cienie. Przepraszam, że byłem słaby, że nie miałem siły, ale dzięki samotności znalazłem swoją siłę. Nie chcę już szukać aprobaty w cudzych oczach, bo samotność stała się moją prawdziwą oporą. Przepraszam was wszystkich, że zawiodłem znów, że moje życie to pasmo błędów i burz. Krótki moment szczęścia i spadam niżej, ale samotność stała się moją rodziną, moją ciszą. Przepraszam, że nie byłem tym, kim chciałem być, że kiedy potrzebowałem, nikt nie chciał mi pomóc. Zamiast wsparcia dostałem tylko słowa raniące. Teraz wiem, że samotność jest moją siłą na zawsze.